Witam wszystkich ponownie bardzo serdecznie. To już jest drugi odcinek Cegiela pomaga. Dzisiaj, tak jak obiecałem, zajmiemy się klasą Soldier, czyli, czyli po polsku żołnierz po prostu. Czyli ten pan tutaj oto, który nam się pokazał na pierwszym menu gry. No i co, już wszystko mówiłem w poprzednim odcinku co do, co do serii, yy, jakie mogą się ukazać, co do tych poradników i wszystkiego. Tutaj się trochę nie bardzo przygotowałem, przepraszam was za to. Ale ju-, już wszystko jest tak jak należy. To jest żołnierz. Jedna z moich ulubionych klas ze względu na, na jego biografię. Y, porusza się dość wolno. Y, poza grubym jest, y, gruby jest najwolną, z najwolniejszą klasą, a on jest y, prawie najwolniejszą właśnie po grubym. No i jest bardzo wolny. No, dlatego trochę słaby, dlatego że jest wolny, ale ma wyrzutnię rakiet. Dlatego wali rakietą pod siebie i leci przez całą mapę gdzie chce. Dzięki temu może bardzo szybko się przemieszczać. Dużo, dużo mówiłem wcześniej, że jest bardzo wolny i w ogóle się trochę zamotałem, ale tak naprawdę jest jedną z najszybszych klas dzięki właśnie wyrzutni rakiet. Właśnie rakietowe skoki mo-, możecie sobie poćwiczyć, możecie sobie poszukać, e, na internecie filmików o rakietowych skokach. Nauczycie się na pewno bardzo szybko, nie jest wcale tak trudno. No i co? To, to jest żołnierz, wyrzutnia rakiet, wali rakietami we wszystkich. E, Kogo, kogo spotka, kogo spotkacie, walicie w nich rakietami. Ma cztery rakiety. Może, y, wy-, wyskoczyć na nich trzy rakiety z góry, walnąć w kogoś. Bardzo dużo jest taktyk na żołnierza. Skończy wam się amunicja lub pyro odbija wasze rakiety, ze strzelby go wykańczacie. Więc nie ma żadnego problemu, żołnierz jest jedną z najlepszych klas. A jeśli chodzi o tą biografię, co wcześniej powiedziałem, to właśnie żołnierz urodzony w Middletown w U S A w czasie drugiej wojny światowej. Żadne wojska w Ameryce go nie chciały. Zrozpaczony, chciał bardzo walczyć na drugiej wojnie światowej. Pojechał gdzie? Do Polski. Do, do sojuszników Ameryki, czyli do Polski pojechał i walczył w drugiej wojnie światowej za Polskę.
przeciwko Hitlerowi i Niemcom i tym wszystkim. Nie wiem, nie znam historii w ogóle. Ale, ale właśnie walczył dla Polski. Tak wygląda jego biografia, dlatego bardzo go lubię. No i trzecia broń, czyli jego wierna saperka. Jeśli chodzi o inne bronie, celny strzał, nie bardzo go lubię. Chociaż właśnie, jak zauważycie, plus dwadzieścia pięć procent zadanych obrażeń. Limo, ty lubisz, jak jest dużo obrażeń. To prawda, lubię, ale ta broń jest naprawdę słaba. Mimo że ma jeszcze prędkość pocisku osiemdziesiąt procent, naprawdę szybko leci. I trafienia mini krytyczne w cele, które latają. Czyli które po prostu spadają lub podskakują. Ale minus siedemdziesiąt procent porażenia, czyli jak nie traficie centralnie w kogoś, to, to go, jak traficie gdzieś tu, albo tu, albo tu obok niego, nie odejmiecie mu obrażeń dużo. Więc co z tego, że ma dużo zadanych obrażeń, jak trzeba trafić po prostu prosto w niego i no i to jest słabe. Ja lubię kogoś trafić mu pod nogi, wyrzucić go w powietrze, wykończyć go y, rezerwistą, no i no i tak. A celny strzał jest taki właśnie trochę słabszy. Jeśli chodzi o to, y, teraz przedstawię kolejną, kolejny shotgun, czyli rezerwistę. Trafienia mini krytyczne w cele znajdujące się w powietrzu. trzy sekundy po dobyciu, czyli widzicie kogoś w powietrzu, wyciągacie rezerwistę, strzelacie w niego i, ma, i jak go pocelujecie, to jest mini krytyczne obrażenia, czyli dużo więcej H P mu odejmujecie. Znaczy nie dużo więcej. Dwa razy więcej mu H P odejmujecie niż y, normalnie. Trafienia krytyczne to trzy razy więcej. Już mi się przypomniało. Y, tutaj mam mało broń. Bardzo dużo jest broni dla żołnierza trzeciorzędnych. Ja, ja niestety nie mam, bo posprzedawałem ostatnio dużo. Ma, tutaj też jest ta patelnia. Patelnia jest wszędzie oprócz u szpiega, więc co tu będę przedstawiał. Plan ucieczki mam, tylko jego używam. <coughs> Przepraszam, że kaszlę, jestem trochę chory. Plan ucieczki jest bardzo dobry. Jeśli, ma, jeśli go trzymacie, medyk was nie może leczyć, jedyna wada. Jednak im, im mniej macie życia, tym szybciej biega. Gdy macie trzy H P nawet, to potrafi biegać tak szybko jak scout. To jest, to jest naprawdę dobre do ucieczek. Dalej, co, czarna skrzynka, której najczęściej używam. Gdy kogoś traficie, yy, nawet widać, że wytworzone przeze mnie. Gdy kogoś traficie, to plus piętnaście yy, zdrowia dla was idzie. Czyli nieważne czy krytyczna, czy mini krytyczna rakieta, wystarczy, że nie, nieważne czy kogoś zabijecie, czy ledwie go uszkodzicie, wystarczy, że kogoś traficie, chociaż żeby mu jeden H P odjęło, do waszego H P idzie piętnaście procent zdrowia. Nie procent, tylko piętnaście zdrowia po prostu. Ale ma trzy strzały. Yy, celny strzał ma cztery strzały, wyrzutnia rakiet ma yy, też cztery strzały, to ma trzy strzały. Dalej, buciki, kanonierki. Po prostu minus sześćdziesiąt procent obrażeń od wybuchu podczas rakietowych skoków. Ja często skaczę, więc ja bardzo często tych butów używam. Po prostu walę rakietę pod siebie i mi nie odejmuje aż tak dużo życia. Mniej życia mi odejmuje, ale, ale trochę jednak odejmuje. Dlatego dobrze z czarną skrzynką yy, lecicie, strzelacie w kogoś, macie pełne życie, lecicie dalej. Yy, tutaj już przedstawiłem wszystko. Dalej. Wyrzutnia wolności może. To zwykła wyrzutnia wolności, taka ma, te, też ma trzy tylko y, rakiety, y, ale ma czterdzieści procent prędkości pocisku. No więc taka dobra, jeżeli lubicie szybkie pociski jak celny strzał, trochę mniej ta jest szybka. Y, I no, no i tyle. Ale to jest coś jak celny strzał, bo jednak szybko leci ta rakieta, ale jednak pole rażenia jest zwykłe, więc całkiem dobra wyrzutnia rakiet, chociaż ma tylko trzy, yy, po, yy, tylko trzy rakiety, więc ja bardziej polecam celną skrzynkę. <coughs> No i rakietowy skoczek. Yy, ostatnia. Yy, macie bardzo dużo amunicji, do tego macie cztery w magazynku, ale amunicji macie bardzo dużo. I po prostu jak strzelacie tym w kogoś, to on w ogóle nie odejmuje mu się życie, więc to nie służy do atakowania kogoś. To służy do latania. Wam nie odejmuje w ogóle obrażeń, przeciwnikom nie odejmuje w ogóle obrażeń. Czyli to w ogóle nie odejmuje obrażeń, to służy tylko do latania i wykończania kogoś z lotu, na przykład ze strzelby lub z miażdżycieli, które zaraz przedstawię, lub z broni do walki wręcz. No to było na tyle, jeśli chodzi o wyrzutnie rakiet i, i bronię do walki wręcz. Teraz przedstawię miażdżyciele. Minus siedemdziesiąt pięć procent redukcji siły odpychania od obrażeń, czyli jak działko was strzela, to was w ogóle nie odpycha, możecie biec dalej na nie, jeśli macie medyka oczywiście. Biegniecie na nie, was w ogóle, w ogóle fajnie wyglądają. W ogóle was nie odpycha działko, biegniecie na nie, szarżujecie, działko wam nic nie może zrobić. Rakiety pod was walą, wy nie odlatujecie, nic sobie z tego nie robicie, strzelacie w nich. A i jeszcze jedno. Jeżeli zaduje, zadaje potrójne obrażenia od upadku graczowi, na którego spadniesz. Czyli do, dobre w połączeniu z rakietowym skoczkiem. Wylatujesz, spadasz na kogoś i jemu odejmuje obrażenia za to, że na niego spadłeś. Chyba powinno go nawet od razu zabić, ale nie jestem pewien, więc nie będę mówił. Coś tu jeszcze mam, mam jeszcze trąbki. Są trzy trąbki, jeszcze jest Sashimana Straceńca czy coś takiego.
Osobiście nie, nie lubię trąbek, chyba że na tryb M V M. No i tu generuje ofensywną aurę, czyli jak im więcej obrażeń zadajecie przeciwnikom, generuje wam się taki pasek jak w przypadku odlotu u skauta, u buzownika. I wtedy możecie zatrąbić w trąbkę i ci, co się znajdują tam niedaleko ciebie, mają po prostu mini krytyczne obrażenia wtedy. To to, to samo, tylko że defensywną aurę, czyli to samo paseczek, trąbienie w trąbkę i ci, co są blisko ciebie, po prostu y, mają tak jakby tarczę, taką mini tarczę. Mini, mini krytyczne, tylko że w obronie, że mniej obrażeń swoim kolegom zadaje. W sensie mamy straceńca nie mam, więc nie przedstawię. To by było na tyle, jeśli chodzi o żołnierza. Jeszcze tak wymyśliłem, że jak skończę przedstawiać wszystkie dziewięć klas, to później jeszcze wezmę, wejdę na jakiś serwer i od nowa, od nowa wszystkie dziewięć klas przedstawię, wszystkie te bronie, które tu przedstawiłem, przedstawię, nie przedstawię wszystkiego, ale przedstawię większość, co można właśnie z nimi zrobić. Ale to jak skończę opisywać te, te postacie, to później właśnie zrobię kolejne dziewięć odcinków, albo nawet zrobię dwa odcinki, na przykład w jednym odcinku czterech, w drugim odcinku pięciu przedstawię, to będą takie krótsze odcinki, mam nadzieję, które po prostu przedstawią to w praktyce. A na ten odcinek się żegnam. Zapraszam do oglądania jak zwykle kolejnych odcinków lub poprzednich, jeśli nie oglądaliście. Zapraszam do wspierania mnie, <coughs> jeśli chodzi o łapki w górę lub komentarze. I też wspierajcie mnie, żebym się w końcu zmotywował i nagrał jakiś odcinek z luźnego let's playa właśnie z serii Cegiela na Steamie. Żegnam się z wami. Miłego dnia. Cześć!